Powiemy o dziesięcioleciu żłobka, o budowie ronda i o przygotowaniach do sezonu letniego, ale nasz program rozpoczniemy od absolutorium za wykonanie ubiegłorocznego budżetu.
Wyniki głosowania potwierdzają, że działania Pana w zakresie gospodarki finansowej i zrównoważonego rozwoju całej gminy poprawiają życie wszystkich mieszkańców naszej gminy.
Justyna Janik, witam w telewizji regionalnej Krajna TV i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń maja w gminie Sępólno. To był rekordowy rok pod względem finansów Sępólna Krajeńskiego, bo po raz pierwszy w historii budżet miasta i gminy zarówno pod względem dochodów, jak i wydatków przekroczył 100 milionów złotych. Właśnie tym na ostatniej sesji zajmowała się Rada Miejska Sępólna, która decydowała o udzieleniu burmistrzowi absolutorium i wotum zaufania za wykonanie właśnie tego budżetu.
Realizacja tych wszystkich zadań nie byłaby możliwa, gdyby nie praca, wiedza i zaangażowanie wielu osób, instytucji. Jak Państwo wiecie, gmina to nie tylko ten budynek, który tu się mieści, ale to całokształt, który staraliśmy się w tym raporcie pokazać. Dlatego też tu słowa podziękowania chciałbym przede wszystkim kierować do Rady Miejskiej, która wytycza te ogólne zasady i kierunki rozwoju naszej gminy, do pracowników naszego urzędu, którzy to realizują, jednostek organizacyjnych, które też to znakomicie rozszerzają realizację tych zadań, sołtysów, przewodniczących zarządów, osiedli, ale przede wszystkim naszych mieszkańców, którzy pokazują nam, w jakim kierunku, jak powinna się nasza gmina rozwijać. Serdecznie dziękuję za uwagę.
Uchwała nr 57/2023 Rady Miejskiej w Sępólnie Krajeńskim z dnia 31 maja 2023 roku w sprawie udzielenia burmistrzowi Sępólna Krajeńskiego wotum zaufania. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Chętnych do zabrania głosu. Przejdę do głosowania. Proszę o tabelę. Wyniki głosowania proszę odnotować w protokole sesji. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto przeciw, kto się wstrzymał, proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku.
Proszę tabelę. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta 14 głosami za, przeciw 0, wstrzymujący się 1. Panie burmistrzu, w imieniu radnych Rady Miejskiej własnym składam panu serdeczne gratulacje za uzyskane wotum zaufania i absolutorium. Wyniki głosowania potwierdzają, że działania pana w zakresie gospodarki finansowej i zrównoważonego rozwoju całej gminy poprawiają życie wszystkich mieszkańców naszej gminy. Dziękuję bardzo pani skarbnik gminy, pani Anie Buchwald oraz wszystkim, którzy przyczynili się do realizacji budżetu 2022 roku. Panie burmistrzu, na obecny rok 2023 i kolejne lata życzę panu wytrwałości, pełnej realizacji zobowiązań oczekiwanych przez mieszkańców gminy. Niech kolejne lata pańskiej pracy będą wypełnione sukcesami, społeczną akceptacją i źródłem satysfakcji oraz motywacji w dalszej pracy.
Dzień Dziecka, bieg rodzinny, smerfy i piknik rodzinny. W taki sposób wszystkie gminne instytucje świętowały dziesięciolecie Centrum Małego Dziecka i Rodziny. Kiedy sępoleński żłobek powstawał, zastanawiano się głośno nad rzeczywistą potrzebą jego budowy. Szybko okazało się jednak, jak bardzo potrzebna była to instytucja. Po kilku latach dokonano jej pierwszej rozbudowy. Już wiadomo, że będzie kolejna, a przez ten cały czas ze żłobka do przedszkoli trafiło niemal 600 dzieciaków.
Powiem wam, że trudno mi uwierzyć, że to już minęło 10 lat, bo do dzisiaj pamiętam ten moment w 2012 roku, kiedy to grupa rodziców z Sępólna Krajeńskiego z malutkimi dziećmi na rękach spotkała się z radnymi Rady Miejskiej i burmistrzem Sępólna Krajeńskiego na sali w Ośrodku Pomocy Społecznej i właśnie tam debatowali nad tym, żeby utworzyć to miejsce. I proszę Państwa, udało się. Wtedy najmniejsza Dominika Tuńska miała 3 tygodnie. Dzisiaj ma już 11 lat, więc proszę zobaczyć, jaki to czas upłynął od tego czasu i od tego czasu też chcę powiedzieć, że wychowaliśmy w żłobku 525 absolwentów. Ponad pół tysiąca dzieci opuściło żłobek przez te 10 lat.
Aż trudno uwierzyć, że tyle lat już minęło od powstania tego miejsca. Ono się cieszy tak dużym zainteresowaniem, że musi być rozbudowywane, ponieważ mieszkańcy chcą tego typu oferty i zapisują swoje pociechy do tego miejsca. Cieszymy się jako władze Sępólna Krajeńskiego, że wypełnia ona tę lukę Oferując usługi naszym najmłodszym dzieciom. Ja chciałem z tej okazji, podwójnej okazji, wszystkim dzieciom w naszej gminie, i tym dużym, i tym małym, życzyć wiele radości, uśmiechu, udanego dzisiaj świętowania. Na pewno smerfy, które tutaj do nas przybyły, jeszcze bardziej wniosą wiele radości do tego dzisiejszego święta. A z okazji jubileuszu naszego Centrum Małego Dziecka i Rodziny chciałbym podziękować za te 10 lat wspaniałej pracy i życzyć kolejnych wspaniałych jubileuszy. Wszystkiego dobrego pani dyrektor i pracownicy.
A teraz w naszym programie czas na krótki przegląd trwających w Sępólnie Krajeńskim inwestycji. Chodzi o tak zwany PSZOK, który powstaje na oczyszczalni ścieków i o budowę dróg i ulic za 10 milionów złotych. Lada chwila poznamy także dyrektora trzeciego przedszkola, którego budowa trwa przy ulicy Targowej.
Ogłosiliśmy, tak jak zapowiadaliśmy, konkurs na wyłonienie dyrektora. Niestety wpłynęła tylko jedna oferta i na tą ofertę, na ogłoszony konkurs niestety autor tej oferty się nie zgłosił, w związku z czym nie można było rozstrzygnąć konkursu. Konkurs został zamknięty i nierozstrzygnięty w sensie, że nie wyłoniliśmy tam dyrektora. No i teraz pozostaje rozwiązanie takie, że możemy powierzyć pełnienie funkcji dyrektora osobie wybranej spośród nas i taką decyzję właśnie burmistrz Sępólna Krajeńskiego podejmie. Od 1 lipca będzie powołana osoba, która będzie pełniła tę funkcję i będzie miała czas właśnie 2 miesięcy na przygotowanie tego przedszkola, żeby od 1 września ono mogło normalnie zafunkcjonować.
Panie burmistrzu, czy wiemy już, kto będzie dyrektorem?
Tak, wiemy. Jest to aktualnie pełniący obowiązki kierownika klubu dziecięcego w naszym Centrum Małego Dziecka i Rodziny, pani Maria Tyda. Myślę, że sprawdzi się na tym nowym stanowisku.
Czy tutaj pod względem formalnym wszystko się zgadza? Ona, rozumiem, może pełnić taką funkcję.
Może pełnić taką funkcję jako menadżer tej placówki, będzie mogła tę funkcję znakomicie, mi się wydaje, wypełnić.
Dobrze, a panie burmistrzu, jeszcze drugi wątek jakby tej sprawy jest też taki, że no dyrektor zacznie przygotowywać placówkę do uruchomienia z dniem 1 września. Czy to jest dalej aktualne? Wspominał pan wcześniej, jak rozmawialiśmy nieraz na ten temat, że w czerwcu będzie na 100% wiadomo, czy uda się uruchomić trzecie przedszkole od 1 września. Jest czerwiec, wiadomo?
No tutaj się nic nie zmieniło. Od 1 września przedszkole powinno zafunkcjonować. Postęp prac na budowie jest znaczny. Dzisiaj już następują prace wykończeniowe. Są malowane ściany, za chwileczkę będzie wszystkie instalacje, już wszystko jest zrealizowane. Budynek jest teraz docieplany na zewnątrz, też kładzone są tynki zewnętrzne. Otoczenie już jest praktycznie też prawie całe zagospodarowane, są parkingi, droga dojazdowa, chodniki, stoją słupy oświetleniowe.
Także myślę, że tutaj zagrożenia na 1 września nie ma, tym bardziej, że mamy też już skompletowane wyposażenie tego obiektu w sensie mebli i całego wyposażenia kuchennego i sanitarnego. Pozostaje tylko to po prostu zamontować, wymalować, wysprzątać i oddać do użytku.
Panie prezesie, kilka tygodni temu doszło do uroczystego, można powiedzieć, podpisania umowy na wykonanie, licząc Reja i Prusa jako dwie, ośmiu ulic na terenie miasta Sępólna i gminy Sępólno Krajeńskie. Zadanie warte ponad 10,5 miliona złotych. Czy to prawda, że właściwie można powiedzieć, że zaczęliście już to wielkie zadanie realizować?
Tak, rozpoczęliśmy od prac przygotowawczych, czyli karczowania tutaj oraz usunięcia humusu. Ze względu na to, że już po niedzieli rozpoczną się prace z instalacją kanalizacji deszczowej tutaj na tym odcinku. Ten odcinek, co widzimy za moimi plecami, to jest ulicy Prusa i on będzie łączył razem z przedszkolem i to będzie droga przejazdowa, możliwość przejazdu z ulicy Chopina na ulicę Targową.
No właśnie, bo nie ukrywajmy, że ma to ścisły związek z budową przedszkola numer 3, czyli tak jak pan mówi, to będzie normalnie ogólnie dostępna droga i przejezdna, przelotowa i dostępna dla wszystkich.
Tak, dokładnie. To jest jeszcze dodatkowo, będzie to droga jako przeciwpożarowa, tutaj umożliwiająca naszej Państwowej Straży, a także ochotniczej, na szybszy wyjazd, tutaj możliwość szybszego wyjazdu właśnie z ich siedziby tutaj w stronę właśnie Kawli i w innych miejscowości.
A jeśli jeszcze zapytam o te pozostałe ulice wynikające z tego dużego przetargu, z tego dużego projektu, jak tam wygląda harmonogram prac, kiedy tam cokolwiek zacznie się dziać?
Tutaj już mamy ostatnie uzgodnienia, tutaj z poszczególnymi branżami już dopięte. Lada chwila już tutaj zaczniemy kolejną ulicę, jaka jest ulica Więcborska, a także tutaj ulica Radosna.
Panie burmistrzu, za oknami Urzędu Miejskiego w Sępólnie Krajeńskim rozpoczęła się budowa ronda zgodnie z tym, co zapowiadaliśmy przed miesiącem. Już powolutku małe kłopoty komunikacyjne w mieście się tworzą, a to dopiero początek prac.
No niestety tak, każda inwestycja to jest na etapie realizacji utrudnienie dla naszych mieszkańców, a tu jest tym bardziej to utrudnione, bo to jest na skrzyżowaniu drogi Kościuszki Wojewódzkiej z drogami tutaj gminnymi. Przebiega tutaj ruch zarówno ten tranzytowy na Tuchole, jak i ruch lokalny jest bardzo intensywny, szczególnie w godzinach zakończenia pracy. Tam są przecież zakłady pracy, duża część się znajduje w tej części naszego miasta. No i widzimy po prostu tutaj natężenie tego ruchu, że to są problemy, a prace no muszą być po prostu tutaj przeprowadzone. Nie ma możliwości zorganizowania jakichś dodatkowych objazdów, w związku z czym tak naprawdę będziemy przez parę miesięcy przejeżdżać przez plac budowy. Wykonawca tutaj obiecuje, że postara się w miarę sprawnie przeprowadzić tę inwestycję, natomiast umowny czas ma do końca roku, więc kilka miesięcy jeszcze tego utrudnienia będzie.
Panie burmistrzu, W związku z tym, że to już się zaczęło i że gmina finansowała projekt, rozumiem, że mimo tych utrudnień w ruchu, no nie wiem, jest pan zadowolony, że wreszcie to się dzieje i że ta zmiana organizacji ruchu w postaci tego okrężnego skrzyżowania wreszcie nastąpi.
Dokładnie tak, to wielokrotnie nasi mieszkańcy i kierowcy przejeżdżający zwracali nam uwagę, że tutaj jest problem po prostu z włączeniem się do ruchu i problem z bezpieczeństwem, bo lewoskręty i dosyć intensywny ruch. To spowodowało właśnie, że nastąpi tutaj zmiana organizacji ruchu, będzie to skrzyżowanie okrężne, które na pewno poprawi bezpieczeństwo i ten ruch upłynni.
A panie burmistrzu, czemu nie sygnalizacja świetlna? Taka dyskusja kilka lat temu się odbyła. Na pewno sygnalizacja świetlna byłaby tańsza, a no, albo nawet można powiedzieć dużo tańsza niż budowa ronda.
Pewnie tak, natomiast chcę zauważyć, że były warianty rozpatrywane przed podjęciem ostatecznej decyzji i w tym też i wariant oświetlenia tutaj sygnalizacji świetlnej, ale ci, którzy zajmowali się tym tematem, fachowcy stwierdzili, że sygnalizacja świetlna oczywiście też by poprawiła bezpieczeństwo na tym skrzyżowaniu, też by upłynniła ten ruch, ale byłyby takie momenty, kiedy na przykład by było światło czerwone, kierowcy by stali na czerwonym, mimo że nie byłoby ruchu na drodze, na którą chcieliby wjechać. Skrzyżowanie okrężne rozwiązuje ten problem, zawsze będzie można po prostu się włączyć do ruchu, obojętnie czy tutaj jest natężenie znaczne, czy jego nie ma. Tutaj przypomnę na przykład chociażby w okresach wieczornych, czy nawet nocnych by trzeba było chyba sygnalizację wyłączać, no bo takiego dużego ruchu już w nocy na przykład nie ma, a światła by były czerwone, zielone i kierowcy by musieli po prostu tutaj oczekiwać na włączenie się. Więc myślę, że mimo tego, że to jest rozwiązanie droższe, jest lepsze i właściwsze dla tego skrzyżowania.
Dobrze, panie prezesie, za naszymi plecami powstaje punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Tak to się dokładnie nazywa, czyli PSZOK. Na jakim etapie są prace, kiedy będzie gotowy, jak to teraz wygląda w szczegółach?
Prace już są dosyć bardzo, nawet bym powiedział, zaawansowane, ponieważ już mamy wykonane wszystkie podbudowy, a także jak widać za moimi plecami już wykonaliśmy całą konstrukcję rampy. Pozostało nam tylko do ułożenia tak naprawdę nawierzchni na całej tej inwestycji, ustawienie wagi do ważenia samochodów, no i zamontowanie balustrad, które będą na rampie dla bezpieczeństwa wszystkich użytkowników, aby tutaj ograniczyć jakieś ewentualne kolizje, ponieważ rampa, którą widać za mną, ona jest usytuowana 1,50 m powyżej nawierzchni.
Dlatego, że będą wkoło niej ustawione kontenery, aby mogli tutaj użytkownicy z góry tej rampy wszystkie te odpady, które będą przywożone tutaj przez nich, wrzucać bezpośrednio do kontenerów.
No właśnie, czyli to będzie tak funkcjonowało, że ja przyjeżdżam, wjeżdżam na tą rampę i w zależności od kontenera i w zależności od tego, co przywiozłem, pozbywam się śmieci, tak?
Tak, każdy kontener będzie miał swoją tabliczkę, która będzie mówiła każdemu użytkownikowi, co należy umieszczać w danym kontenerze. I będzie można tutaj także przywozić inne rzeczy typu akumulatory, baterie, ale te już odbiór będzie się odbywał tutaj w budynku, który jest obok, który także należy do tej inwestycji, jest w tym zadaniu.
Czyli my mówimy tak na dobrą sprawę teraz o takim profesjonalnym punkcie, o takim profesjonalnym PSZOK-u. Ten tymczasowy za naszymi plecami zostanie, jak rozumiem, zlikwidowany.
Tak, tutaj będą okomarowane, tak jak mówi o tym wszystko ustawa odnośnie zagospodarowania odpadami. Będzie wyposażone w wagę do samochodów, będą kamery tutaj, będzie oświetlone, będą tablice informacyjne, które będą mówiły właśnie każdemu użytkownikowi, co może być tutaj w danym kontenerze wrzucone. Ale będzie także miejsce, taki warsztat, w którym będą mogły być naprawiane różnego rodzaju lodówki, telewizory, które będą mogły być zwracane.
I na koniec naszego programu kilka zdań na temat zbliżającego się wielkimi krokami sezonu turystycznego. A ja już dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do naszych kolejnych programów na antenie telewizji regionalnej Krajna TV.
Tak jest, już 15 czerwca w czwartek rozpoczynamy, otwieramy kąpielisko na plaży miejskiej, a co jest z tym związane, rusza również wypożyczalnia sprzętu wodnego, pojawią się na plaży ratownicy, otwieramy pole biwakowe zarówno w Sępólnie, jak i nad urokliwym jeziorem Juchacz. Także wszystko od czwartku będzie już przygotowane dla mieszkańców, dla turystów, którzy zechcą do nas przyjechać.
Pole namiotowe, ale jedno tutaj na tak zwanej starej plaży i drugie nad Juchaczem. Czy już można przyjeżdżać, czy jeszcze chwilę do tego 15 trzeba poczekać?
Do Sępólna zapraszamy w każdej chwili, pole jest czynne, otwarte, także tutaj w każdej chwili można przyjechać. Jeżeli chodzi o jezioro Juchacz, tam dzierżawimy to pole biwakowe i od 15 rozpoczynamy tam sezon.
Nie tylko namioty, także kamperki, tak? To wszystko jest przygotowane.
Tak, w Sępólnie oczywiście ta baza jest, że tak powiem, na wyższym poziomie, gdyż mamy tam toalety, prysznice. Natomiast nad jeziorem Juchacz jest to typowo leśne pole biwakowe, urokliwe, bardzo ładne, ale no, też te warunki higieniczno-sanitarne są inne, są tam to i toje, także tam zapraszamy też i wszystkich biwakowiczów z namiotami, z kamperami, z przyczepami kampingowymi.
Dobrze, panie dyrektorze, jeszcze molo. No nie bez znaczenia jest chyba ta informacja, że od niedawna kawiarenka znowu działa i spacerując promenadą, no tam jakiś zimny napój, Loda dzieciom kupić można.
Tak jest, także w tym roku mamy nowego dzierżawcę, kawiarenka już ruszyła, bardzo dużo pozytywnych opinii na temat kawiarenki, lody, napoje, przekąski, desery, wszystko to, co w taką pogodę jest tutaj turystom potrzebne, można tam kupić, nabyć, ale też w tym roku na plaży będzie strefa gastro. Pojawią się dwa podmioty, jeden handlujący zapiekankami, goframi, zimnym piwkiem, napojami, ale też pojawi się budka z lodami i z innymi, że tak powiem, propozycjami dla klientów.
Czyli Sępólno, krótko mówiąc, jest gotowe.
Jesteśmy gotowi, zapraszamy.